Witam serdecznie. E, e, dzisiaj dostałem matkę reprodukcyjną. Wczoraj utworzyłem odkład e, pod tą matkę. Znaczy to nie jest matka reprodukcyjna. Jest to matka czystej krwi, ale jest zaznaczone, że można hodować z tej matki e, córki i że przekażę geny po prostu córkom. Odkład wygląda, mam nadzieję, że to widać, taki. Sprawdzić <clears throat> rameczkę. Pokarm jest. Tu dałem im od razu węzę. Dwie węzy w zasadzie. Tak. <clears throat> Tu jest pyłek. Chcę zobaczyć, czy pszczoły obsiadają cały czerw. Jak coś, to będzie trzeba, do... czy nie trzeba dosypać. O, czerw jest tutaj troszkę, ale jest dobrze obsiadany. Sobie na bok wezmę czerw. Wszystko opropolisowane. Ok. Mhm. Chcę sprawdzić, czy nie ma gdzieś nie przegapiłem otwartego czerwiu. Czy pszczoły nie zrobiły matecznika na starej larwie. Ok. No tak jak mówię, cała rama. Jedna czerwiu. Tamtego nie liczę. Powiedzmy tu, gdzie tu jest. Hi. Okej. Eee. Sprawdzam teraz. Kurczę, nie wiem teraz, czy <clears throat> czy ja wyłączyłem film? Czy spauzowałem? Okej. Ale przeglądam, czy nie ma gdzieś mateczników ratunkowych. Chcę poddać tutaj matkę.
Ok. Więc rodzina została przejrzana. Mamy tak, obecność mateczników. Czyli tu mamy pierzgę, to jest miód, węza. Tu jest duże ilości, pełna rama tutaj. Nie wiem, czy to widać, jest pierzgi po dwóch stronach, więc bardzo dużo pierzgi. Tu są jakieś mateczniki, ale to są tylko miseczki chyba. Tak, tylko miseczki. <clears throat> To jest ten. I mamy tak. Trzy czwarte ramki. Trzy czwarte ramy czerwiu zamkniętego. Trzy czwarte ramy. Trzy czwarte ramy czerwiu. Tu mamy, o powiedzmy jest już razem półtorej ramki czerwiu. Półtorej ramki czerwiu. Półtorej ramki czerwiu. No tu jest pół powiedzmy. To jest dwie rameczki czerwiu. Dwie rameczki czerwiu. Dwie i trzy czwarte ramki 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 czerwiu. No. Tu też jest rama czerwiu.
Dwie i trzy czwarte ramki czerwiu. Dwie i trzy czwarte. Cztery rameczki. Cztery rameczki czerwiu. Cztery rameczki czerwiu. Tu jest pierzga. No i tu jest tak troszkę, nie? Czerw, który już się wygryza. No, cztery ramki czerwiu. Więc myślę, że odkładzik jest silny. Ma około półtorej ramki całej pierzgi miodu na dwóch ramkach. I teraz tak. E, odkładzik był zrobiony w celu, to jest matka czystej krwi Sklenar czterdzieści siedem G dziesięć. Jakby ktoś pytał, dlaczego taka, a nie wiem, chciałem mieć jedną krainkę, jedną buckfasta i chcę po prostu sprawdzić, która będzie fajniej funkcjonować. Więc kolejny raz y, zrobimy poddawanie. Ok. Ta klateczka jest trochę inna. Ok. Więc ja kładę mamusię i patrzymy na reakcję pszczół. Mhm. Tu robię przestrzeń w powałce, żeby ta klateczka miała może inaczej. Najpierw zamkniemy, a później położymy matulę. Ok. Ok.
Nie widzę pszczół, które by chciały żądlić. Więc ja to tak zostawiam do jutra. Zrobię jak w poprzednim ulu. O, tu się pszczółka zawieruszyła. Więc pszczół jest wystarczająco, uważam. Czerwiu też. Więc tak to zostawiam do jutra. No więc dziękuję. E, jutro zaobserwuję, jaka jest reakcja pszczół. E, I wtedy zobaczymy. Nie? Dobra, to dzięki. Pozdrawiam.